Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na Emirates Stadium.
Początek meczu, a zaczynają gracze Galatasaray. Przedził. Yilmaz. Yilmaz. Dobry atak flanką. Dżemali. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Ryzykownie, ale udało się. Ozil. Santi Cazorla. Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta? Strzela! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Yilmaz. Wymieniają piłkę między sobą. Dżemali. Yilmaz. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Ozil. Interesująco zapowiada się ta akcja. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Sneijder. No i Sneijder. Blisko pole karne. No, ucieka obrońcy. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Ramsey. Ozil.
Niestety stracił piłkę. Próbują rozegrać po skrzydle. Yilmaz.
The stadium manager, please note, is the room is in the stadium.
Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji. Ozil. Wysokie podanie skierowane do Sancheza. Dobrze, wbiega na wolne pole. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Ozil. Doskonale. Dobra okazja. Nie ma gola.
Widać było, że za bardzo podszedł pod tę piłkę.
Dobrze się pokazał. Broni, ale piłka w grze. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Czy to wykorzysta? Tak jest. Będziemy mieli rzut karny. Karny i żółta kartka dla faulującego.
Tylko żółta kartka, dodajmy. Za to zagranie powinien obejrzeć czerwoną.
Zupełnie nieudany wślizg. Niebezpieczne to było.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie. Ależ pewnie.
Brawo, brawo, brawo. Mogę w powtórkę powiedzieć, podręcznikowo wykonany.
Jak mówią, nie ma dobrze obronionych karnych, są tylko źle strzelane. Ten był strzelony tak jak trzeba i bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Dżemali podaje z powrotem. Yilmaz. Ach, minimalnie chybił.
Laurent Kościelny. Dobre, ofensywne wyjście. Uderzenie, broni. Piłka wychodzi w pole. Kapitalnie minął obrońcę. Faul. Zawodnik Arsenalu przekroczył przepisy. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. No strzela! Piłka w bramce i mamy wyrównanie. W pełni uzasadniona radość, bo ten gol daje wyrównanie. Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No przemierzył już spory dystans. Yilmaz. Ależ walczą o piłkę. Ozil. Yilmaz. No i Sneijder. Czy zdecydował się na strzał? Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
Fourth official has indicated at least five minutes of added time. That's five minutes.
Theo Walcott. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Czy to wykorzysta? Jest okazja? Dobra pozycja do oddania strzału. Ozil. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Sędzia kończy pierwszą połowę, remis jeden do jednego.
The club secretary, please note Mister Moon is in the building.
Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania.
Substitution taking place.
Nie upadł, chociaż widać było, że stracił równowagę. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał. Mamy remis, ale gdyby nie świetna postawa bramkarza, przegrywaliby to spotkanie.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Piłka w bramce. Jednobramkowa przewaga. Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu. Felipe Melo. Yilmaz. No i Sneijder. Jest szansa! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Kapitalnie bramkarz. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Czy uderza? Broni, to jeszcze nie koniec akcji. O, ładnie wyłuskali teraz piłkę na skrzydle. Co z tego wyniknie? Kapitalna wrzutka! Będzie szansa na bramkę. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
Per Mertesacker teraz. Piłka w rękach bramkarza. Brawo za ten pressing, zmusił rywala do błędu. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Przedził. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Piłka opuściła pole gry. Santi Cazorla. Yilmaz. Ależ walka o piłkę. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Sneijder teraz. Piłka w pole karne! Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem.
Ramsey. Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg. Yilmaz. Brawo dla liniowego. Jest spalony.
Play has stopped for a substitution. Going on the field is number nineteen, Goran Pandev.
Pandew. Felipe Melo. Podanie po skrzydle. Perfekcyjnie podcięta piłka. Wspaniale. Strzela! Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Ramsey. Felipe Melo. Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę. Jest szansa na groźną akcję. Dobra okazja. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Ozil. Santi Cazorla. Niewiele do końca, ale jeszcze nic nie jest przesądzone w tym spotkaniu. A udało mu się odebrać piłkę. Próbują rozegrać po skrzydle. Co ja będę Państwu opowiadał? Sami Państwo widzicie. Sanchez znalazł się na... No, będzie gol! Jest gol! Wyraźnie dominują w tym meczu, strzelając kolejną bramkę, powiększają przewagę. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No i piłka wyszła poza pole gry. Santi Cazorla. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Alexis Sanchez. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Ramsey. Doskonale. Oddaje strzał. Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
The official has indicated at least five minutes of added time.
Popatrzmy, co się dzieje. Niespotykana sytuacja. Również bramkarz udał się w pole karne rywali. Pandew! Nie ma gola. Piłka odbita od słupka. Ląduje poza boiskiem. Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny. Wybiega na pozycję. Ucieczka, ale nie uwieńczona sukcesem. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Stracił piłkę, zachwiał się, ale nie upadł. Dobry przechwyt obrońców. Próbowali, ale stać ich było tylko na jedną bramkę.
Ladies and gentlemen, a message from the police.
Rywale zdobyli aż trzy.
They've asked us to say the northern route out of town is blocked and to use the ring road.
Wygrana w takim meczu to nie to samo, co w grze o punkty.
Ale daje im pewien komfort psychiczny.
I to już wszystko się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo.